Hej, hej kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj mamy sobotę, mamy piękny dzień, słoneczko świeci, temperatura troszeczkę mroźna, jutro będzie padał śnieg, także jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni. I dzisiaj, kochani, jedziemy na samym początku kupić kartę do aparatu, gdyż mi się kończy. Jutro chcielibyśmy jechać po choinkę i chciałabym, żeby ta karta była, żeby uwiecznić ten moment. Zawsze to jest pamiątka, mogę się też podzielić z Wami tym, co robimy. Także szykujemy się i wyjeżdżamy. Potem mamy jakieś plany, później zobaczycie jakie. Zapraszam do oglądania. Wyszliśmy już z domu. Milanek siedzi już w swoim siodełku. Postanowił, że będzie miał na głowie czapkę armii, bo mu się tak spodobała i nie ma normalnej czapki, tylko to. A wiadomo, jak czasami dzieci sobie coś tam umyślą, to ciężko im to z głowy wyjąć. I to tak, jedziemy. Oto właśnie tak Milanek prezentuje się w swoim siedzonku ze swoją czapką armii. Kim jesteś?
Police officer.
A ja myślałam, że army person. Znaleźliśmy kartę pamięci. Chyba wezmę tą. Ona 52 dolary kosztuje i ma 256 GB. Także wydaje mi się, że to będzie winner. Milanek grzeczny chodzi ze mną, nie narzeka. Babki. Bardzo dużo do wyboru.
To you like.
Przyjechaliśmy do takiego sklepu, który się nazywa Home Depot i tutaj będziemy wybierać jakieś choinki dla Julianka do pokoju, żeby...
I need a wózek.
Zaraz weźmiemy wózek, dobrze? Chodź poszukamy najpierw. Tutaj z tyłu za nami zostały choinki żywe, ale my przyjechaliśmy tutaj po sztuczną choinkę, żeby postawić ładnie w Julianka pokoju. Mamy piękne stroiki. Już właśnie mnie korci, żeby taki kupić.
Where is wózek?
Ślicznie wyglądają. Okej, musisz się rozejrzeć, zobaczyć, gdzie jest wózek. O, pięknie to wygląda. Mamy wózki. Milanek chciał wejść do wózka.
I have to go here.
Dobrze, to wchodź. Mamusia cię podsadzi. No i Milanek w wózku jest. Dobrze, trzymaj się, pojedziemy. Idziemy.
Let's go down somewhere.
Co? O, możesz tak sobie jechać fajnie.
I jesteśmy w środku tego sklepu. Jest tutaj dużo choinek. Jest bardzo świątecznie. Mamy światełka, nawet takie, które się migają. Podoba nam się bardzo. Są też fajne kwiatki, poinsety, czerwone, białe. Nie wiem, czy na jakoś się skuszę, czy nie.
Wonderful. One, I don't want to go, but I've got an important job to do. Have a joyous, loving, and Merry Christmas! What a wonderful night. All is joyful and bright. I can imagine a white Christmas wherever I go, whether there is. Are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Have a happy holiday to you and all your loved ones. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas! Welcome! I'm so Happy to see you. Ho, ho, ho. Have you been good this year? Remember, I've been making my list.
No i zawitaliśmy w miejscu, gdzie są różne słodycze. I co będziesz, co kupiłeś? Takie ciastka? A może chcesz inne, może chcesz M&M's, no?
Yeah. I know what.
Tutaj są jedne i tu drugie.
Here's egg.
Okej.
Here's egg.
No to kupujemy. Do you have glazed munchkins?
No, we don't. We don't have any munchkins.
Do you have glazed donuts?
Yes, we do.
Can I have two of them, please?
How many?
Two?
Two?
Yes, and also if I can get a hot, small macchiato with whipped cream, that would be great.
Is that all?
Yes, that would be all.
You can come to the window.
Thank you. Zajechałam do Dunkin' Donuts, właśnie słyszeliście mój order i teraz będziemy czekać, aż nam go zrobią. Zobaczymy, jak długo im zejdzie. Thank you. Czekamy jeszcze na kawę. Zaraz pani nam da kawę. Mamy już tutaj donatsa. Teraz będziesz jadł, czy potem? Najpierw egg? Okej, to najpierw jajeczko sobie zjesz. Thank you. Thanks, you too.
You got coffee?
Yes. Kawa jest. Jedziemy dalej. Malutka. To ja dłużej nie piję. Jesteśmy już w domku, zaraz wychodzimy. Milanek się stęsknił. Tak? Idziemy do domku? Będziesz jadł jajko?
Yeah.
Yeah, pokaż, jak wygląda jajko twoje. No, będzie tam prezent w środku? Dobrze. Milanek już tutaj będzie jadł swoje jajeczko. Pomóż, babcia pomóż.
I don't like this.
Proszę. Musiałam iść.
Dobra?
I
<laughs>
like this.
Chcesz zobaczyć, jaki tam prezent jest? Otwieramy. Przyjechaliśmy do domu, jesteśmy już w środku, rozebrani. Milanek, jak widzieliście, już swoje jajko odpakował. Nie mógł się doczekać w samochodzie, już w samochodzie chciał. Ja kawkę mam świąteczną, ale muszę wam powiedzieć, że cukru nam nie dali w ogóle.
Wcale niedobre.
Ja nie wiem czemu. Przeważnie ona już jest z cukrem, a tym razem nie. No ale fajny kubeczek mamy, świąteczny, czujemy się, jakby były już święta.
Mama przyjechała i grają sobie z Juliankiem w warcaby. Kto wygrywa? Powiedzcie mi, kto wygrywa?
Coraz bardziej umie grać Julianek.
Aha, Julianek, dobrze ci wychodzi, babcia mówi.
Chyba przegram.
<gasps> Naprawdę?
No, no.
Pierwszy raz. Julianek, good job!
Mówiłam.
Fajnie? No, to super. Grajcie sobie.
Mówiłam.
A tej choinki jednak, co miałam w planie kupić dla Julianka do pokoju, nie kupiłam, gdyż kosz był taki jakiś taki przyświtujący i nie za ładnie to wyglądało. Mam nadzieję, że w drugim Home Depot będzie ta choinka, bo naprawdę jest ładna, bo mam ją tutaj w kuchni i chciałam jeszcze jedno kupić, no ale niestety nie udało się, może następnym razem. <laughs> A ty, kochanie, co?
Śmieszne?
Widzisz coś?
Widzę kawę.
Co widzisz?
Kawę.
<laughs>
<laughs> Znalazłeś.
Ja za kawę znajdę z zamkniętymi oczami.
<laughs> Zapachem.
Tak?
Ale dobra kawka. Ale mocna.
<laughs> Teraz będziesz skakał tutaj.
No.
<laughs>
Co, idziesz na dwór?
Mhm.
Co będziesz robił?
Zakładam no, relingi na dach.
Aha, a będą nam potrzebne.
Do choinki.
Dobrze. Robert kupił taką sałatkę w sklepie. Tak wygląda. I nazywa się grecka chyba, tak?
Może?
Mhm.
Greek pasta. Ładnie wygląda. Zobaczymy, jak smakuje. Prezentuje się wyśmienicie. Teraz będziemy jedli. Ocenimy swoim podniebieniem.
Nie jest zła.
No, nie jest złe. Jak mama mówi, że nie jest złe, to już naprawdę jest dobra. <laughs> A Julianek je sobie wafla.
To trzeba.
Bez niczego.
Chcesz próbować?
<laughs> Nie przepada za nowościami Julianek.
Ale ty pastę lubisz.
Lubi tylko swoje rzeczy.
Ale ty lubisz pastę.
Milanek skusił się na donaca. Tego, co żeśmy kupili w Dunkin' Donuts. I je. Tylko nie spadnij. Siedzi sobie na blacie. Idziemy z donacem usiąść sobie.
iPod.
I będzie Milanek oglądał iPad, tak? Już tak długo nie oglądałeś? Że idziemy. Dobre? Dobre czy niedobre? Kochani, przyjechaliśmy z powrotem do Best Buy. Tak jak wcześniej żeście widzieli, przyjechałam kupić tą kartę i jeszcze USB memory też.
I
I okazało się, że te USB nie działało mi na komputerze. Dzwoniłam tam do tego Geek Squad, do tego sklepu, zapytać się, co to może być. Powiedzieli, żebym przyjechała z laptopem i oni zobaczą mniej więcej, co tam się dzieje.
Także byliśmy tam zobaczyć i okazało się, że to nie jest w ogóle żadna sprawa komputera, tylko właśnie tego memory USB. A za chwilę będziemy jechać do takiego sklepu Stu Leonard's. Tam kiedyś kupowaliśmy z Robertem choinki. To było nasze miejsce docelowe, gdzie zawsze jeździliśmy, kupowaliśmy co roku. Ale od kiedy pojawiły się dzieci, zaczęliśmy jeździć na farmę i skończyliśmy już tam zajeżdżać. Ale dzisiaj postanowiliśmy, że pojedziemy, poprzypominamy sobie ten czas, do którego żeśmy miejsca jeździli i pokażemy Wam, jak to tam wygląda. To jest bardzo ciekawie, są na pewno dekoracje świąteczne, tak jak i wtedy były, mam nadzieję. I zabieramy dzieci z nami. Milanek tutaj czeka już bacznie, Julianek też tutaj jest, nie wszyscy nie mogą się doczekać. Przyjechaliśmy do tego miejsca tutaj, o którym Wam mówiłam, z tymi choinkami. Są dekoracje, prezentują się tak, jest tutaj dinozaur nawet. O, jaki śmieszny, zobaczcie, jaki fajny bałwan, który się trzęsie z zimna. No, bardzo interesujące to jest. No, idziemy też tam dalej? Patrz, jak się zimno jest. Zimno mu jest? Aha! Widziałeś? Jak zimno? Super, idziemy. Come on!
Who's that?
Wózek?
Idziemy do środka?
A tam właśnie te choinki, o których Wam wspominałam, które zawsze sobie tam wybieraliśmy. Braliśmy do domu. Idziemy do środka? Okej, to idź za Juliankiem.
An apple.
Tatuś ma candy cane, zobacz.
Underneath an apple. We have this at home.
Takie żeśmy same mieli. Piękne dekoracje. Mamy renifery.
Tutaj można kupić sobie lody. M&M's, sprinkles, no sprinkles, a troszeczkę za zimno na lody. Idziemy. Milanek już tutaj sobie zażyczył wózek. Także bierzemy wózek i idziemy po zakupy. O, tatuś będzie pchał. <laughs> A, pięknie, jak wysoko choinki. A tu jaki wielki lód. Mamy dużo wyborów kaw w takich fajnych beczkach. Fajnie to wygląda. O, proszę. Taka. Tutaj taka. Wow, super. Płatki różne. Ha! No takiego pomidora to jeszcze nie widzieliśmy w ogóle. Jako jeden pomidor to na całą rodzinę. Oni są w swoim królestwie, lubią owoce. No wielkie strasznie, ale chcesz? Będą słodkie, piszą, bo są sweet. <laughs> Ale szał. Które Milanek chce cupcakes? Które chcesz? Te?
Yeah.
Na pewno te? No to bierz. Fajnie tutaj jest, muszę wam powiedzieć. Wszystkiego pełno. Nie wiadomo, co wziąć, czego nie wziąć. Jakbyśmy mogli, to byśmy wszystko wzięli. No ale niestety nie można. Zobaczcie, jak tu fajnie jest. Nie wiem, czy tam widać z tyłu. O, zrobimy tutaj. Przechodzimy, chodzimy, jeszcze coś na pewno weźmiemy.
My true love sent to me two bags of feed and a rooster crowing in the Christmas tree.
Mamy następny show.
On the third day of Christmas, my true love sent to me three hen hens, two bags of feed and a rooster crowing in the Christmas tree. On the fourth day of Christmas, my true love sent to me 4 cocks a crowing, three French hens, two bags of feed and a rooster crowing in the Christmas tree. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me.
Really great song now. It's about a dog that's really little. He's got short ears, a long tail. Come on!
Frajda. Fajnie?
Uwaga, czekaj, do góry, do góry, patrz tam.
Nie działa.
O, działa, działa.
Nie działa.
Kochani, jesteśmy już w domu, przyjechaliśmy. O! I co Milanek robi? Udaje, że kaszle?
Tak.
Tak. Także zjedliśmy, zajechaliśmy jeszcze po pizzę. My wzięliśmy z bekonem i z jalapeno, z papryką ostrą, a dzieciaczki z serem. Oni lubią tylko serową, chociaż Milanek chciał pepperoni, później się okazało, no ale wzięliśmy już z serem, ale i tak on zjadł. Także dziękuję, że byliście z nami. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, kochani! Rób pa, pa. Powiedz pa, pa!
Pa, pa.